Witam serdecznie na moim kanale Lwy. Dla Was dzisiaj czytanie na rok 2024, czyli czytanie roczne. Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Jest mi bardzo miło, że pomagacie mi w tworzeniu tego kanału. Przepraszam Was też za jakieś odgłosy z zewnątrz. No tutaj ludzie żyją wokoło. Czytanie jest oczywiście długoterminowe, więc na pewno nie będzie pasować do wszystkich. No i to jest ogólne czytanie. To naturalnie, że nie może pasować jedno czytanie do wszystkich. W zależności od tego, jakie podejmiecie decyzje, tak się potoczy oczywiście wasza sytuacja. I teraz tutaj karta wprowadzająca, czyli tło. Znowu, no to po przetasowaniu znowu taka sama karta wyszła. No. Czyli tu lwy będą po prostu bronić czegoś, bronić stanowiska, stawiać jakieś granice, odgradzać się od kogoś, może ustanawiać jakieś zasady, <clears throat> jeżeli będą podpisywać. I tu jest takie tło, że jest tu odwaga, pewność siebie i zdecydowanie, czyli tu lwy w tym roku może będą stawiać przede wszystkim na siebie, żeby być zdecydowanym, pewnym, wiedzieć, czego się chce, zabezpieczać się, zabezpieczać swoje może małżeństwo, zabezpieczać swoje dobytek, swoje jakieś wypracowane rzeczy, materialne, niematerialne. Czyli taka tu jest karta przewodnia na ten rok dla Was. Teraz tutaj będę robić kwartałami czytanie. I teraz tak, pierwszy kwartał, związki, relacje, praca, finanse, co dobrego, co złego, w zależności od tego, co wyjdzie. Potem drugi kwartał, trzeci kwartał i czwarty kwartał.
I teraz jest tak. Co w związkach, w relacjach? Jest tu pokazana właśnie ta dziewiątka. Że wy tu będziecie robić jakieś zabezpieczenia, będziecie się odgradzać od kogoś, od czegoś. Coś tu będziecie chcieli, no jakby, no pokazane jest tu, że tutaj postawić na swoim tutaj. Czyli żeby tutaj coś w tym związku, no jakoś, nie wiem, zbudować coś, czy boicie się o coś, nie wiem. Jest tu pokazane również, że jakieś zmiany planów będą w tym związku. Czyli tutaj to już powiedziałam, no musiałam tam coś sprawdzić i zobaczyć. A tu jest pokazane to, co powiedziałam, że w tych związkach no, będą jakieś zmiany planów i zabezpieczenia. Teraz jeśli chodzi o pracę, jakaś nowa oferta, ale nie wiem, czy będziecie z tego zadowoleni, bo tu jest ta gwiazda w odwrocie, czyli nie czujecie, żeby to było wasze na przykład. Może być, że w pracy też no, jest przepływ pieniędzy. Jeśli chodzi o finanse, no jest przepływ pieniądza, czyli jest wpływ, są wpływy pieniędzy i wydatki, nie? Czyli po prostu jest przepływ pieniędzy. Może być też tak, że ktoś wam tu pomoże finansowo w czymś, bo nie czujecie się szczęśliwi tutaj, żeby wam tutaj finanse jakby no dobrze funkcjonowały. Może być też tak, że sami będziecie komuś pożyczać pieniądze, czy będziecie kogoś wspomagać finansowo, ale no jest praca, jakiś ruch pieniądza jest i oferta jest też na pracę. Może być też tak, że wspomagać będziecie finansowo jakiegoś wodnika, któremu się nie wiedzie. No. Albo wodnik wam przyjdzie i pomoże w czymś. Ale przede wszystkim jest tu pokazane, że ta gwiazda jest w odwrocie, czyli że tutaj jest jakiś problem jakiś, nie wiem. Jakbyście nie czuli, żeby to było wasze tutaj coś. Jakby to było jakieś złe przeznaczenie, czy jakiś pech, nie wiem. Nie wiem dlaczego. Tak się to pokazuje tutaj. Teraz tak, co dobrego, czy co złego? Znowu jest ta trójka buław w odwrocie, tutaj się pokazuje. Czyli zmiany planów. Ktoś coś ukrywa, czyli tutaj to może być, że to jest to, co złe. Bo tutaj się coś Zaciemnia, nie jest wyjaśnione do końca. Coś pod osłoną nocy, tu rak ryby się pokazują. Coś tutaj nie idzie do przodu. Może być też tak, że to co złe, że tu ktoś powraca, albo że oczekiwaliście na coś, czy będziecie oczekiwać na coś, a coś się tutaj nie wyjaśnia do końca, bo tutaj jest pokazane, że jest to wszystko pod osłoną nocy gdzieś jakby coś ukrywanego. Może być też, że się pokaże jakaś ciąża u niektórych pań. No. I wtedy tu będzie zmiana planów, czyli zmiana w ogóle. Plany trzeba będzie przebudować wszystko. Czy że ktoś miał gdzieś wyjechać, albo gdzieś jechać, albo coś robić i nie pojedzie na przykład z powodu ciąży. Albo po prostu no tu jakieś ukrywane osoby też mogą być. Ta trójka jest tutaj pokazana. Jakieś ukrywane osoby trzecie się mogą pokazywać. I to nie wiem, czy to będzie dobre, czy złe, ale tak tu jest pokazane. Tutaj to, co złe, że trzeba będzie czekać na coś. Nie ma ruchu. Nie można coś rozpocząć. Nie można coś zadziałać. Trzeba czekać. Trzeba mieć cierpliwość i trzeba czekać. Jakiś dłuższy okres czasu trzeba czekać. Trzeba czekać na informację zwrotną. Ja tu w tej karcie widzę, że ta kobieta wypuszcza tego gołębia i teraz ona będzie czekać na to, żeby ten gołąb powrócił i przyszła do niej informacja zwrotna. I tu dlatego nie ma ruchu, nie ma działania. I to, czy to będzie związane z pracą, czy to będzie związane gdzieś z dziećmi, też jakieś problemy, czy to będzie, że tu jakiś problematyczny jakiś romans się pojawia. Też tak może być, że tutaj jest pokazane, żeby nie ryzykować też. Nie ryzykować, nie podejmować ryzykownych działań. Teraz drugi kwartał. Drugi kwartał jest pokazane, że przychodzą jakieś informacje, ktoś powraca. Jeżeli jesteście samotni i tutaj powraca jakaś osoba, żebyście dali jej szansę, to nie wiem, czy wy dacie szansę, bo tutaj się pokazuje, że ten rycerz jest w odwrocie. Może być tak, że jest jakiś wzrost i odrodzenie czegoś. To jest skorpion, rak, ryby. Ale ta osoba, ona jest niepewna, niestała i nie wiadomo, czego chce.
Rycerzyk w odwrocie. Zablokowanie na emocjach, na uczuciach. Nie ma miłości. Czy może być też tak, że ktoś się uwalnia. Uwalnia się z jakiejś relacji, z jakiegoś związku, gdzie nie ma tam żadnej uczuć, emocji i osoba nie jest pewna i nie wie, czego sama, czego chce. No. Też tak może być. W pracy. W pracy jest pokazane otwarcie się na świat, wyjazd, kontakty. Jest tu też pokazane, że jakby jakieś problemy finansowe też się tu pokazują. Może być również to związane, że kończy się jakiś cykl, wy kończycie tutaj jakąś pracę, może gdzieś z jakąś osobą, jakąś współpracę z jakąś osobą z zagranicy, też tak może być. Jeżeli pracujecie w takiej firmie gdzieś, no to może też tu tak być. No bo dziewiątka jest w odwrocie, czyli tu ktoś nie czuje, żeby to było szczęśliwe, żeby tu był jakiś zadowolony z czegoś. Czyli tak bym tutaj to widziała. Może być też tak, że ktoś kończy z czymś i otwiera się na coś nowe, bo ten cykl się kończy. Jeżeli cykl się kończy, to rozpoczyna się coś nowe. Ale no niestety nie ma tutaj jakichś wielkich pieniędzy wow. Czyli jest jakiś problem. Co dobrego, co złego. Tu co jest dobrego, że ktoś przestaje się poświęcać w jakiejś relacji, w jakimś związku, w jakiejś pracy. Ta piątka jest w odwrocie, czyli koniec z tymi smutkami, z tymi jakimiś takimi sytuacjami, rozżalenie jakieś takie. No to tutaj to będzie lew kończył z tym. Nie będzie się tu poświęcać, nie będzie tutaj ukrywać, albo lwica nie chce być ukrywana przez osobę, nie chce grać roli trzeciej osoby, żeby była tutaj ukrywana. Oczywiście, że wiadomo, że lwy to chcą być na pierwszym miejscu i nie chcą być ukrywane. Oczywiście, że nie będą grać roli tej trzeciej osoby. Zawsze będą dążyć do tego, żeby grać rolę tej pierwszej osoby. Tak więc tutaj się tak to pokazuje.
Jeżeli chodzi o inne sytuacje, to też tu jest pokazane coś związane z rakiem, czyli nie będzie tutaj przeżywania sytuacji dotyczących raka, jakiejś starszej osoby też tu jest pokazane. Może być też tak, że wyjdą jakieś sprawy na jaw ukrywane i z tego powodu lew będzie zadowolony. Czyli że tutaj ktoś nie wiedział o czymś i się pojawia tu taka sytuacja i to wyjdzie na jaw. Co złego? Złego jest to, że no, to koło fortuny jest w odwrocie. Jakieś będą zmiany. Wprawdzie ta czwórka mówi, że wychodzicie z jakiegoś trudnej sytuacji, czyli zablokowania, ale to też do końca nie jest tak, jak powinno być, czyli że nie zawsze będziecie zadowoleni z tego na przykład, że się rozwodzicie, że wychodzicie ze szpitala, że się poprawia jakaś sytuacja, bo tutaj koło fortuny w odwrocie będzie mówić o tym, że się rozwodzicie, że nie dajecie szansy. To koło fortuny nie jest w pozycji prostej. To będzie dla was duża zmiana. Ten rozwód jakiś, jakieś zakończenie, czy wyjście z jakiejś blokady, to będzie dla was duża, duża, ogromna zmiana o 180 stopni. I możecie być nieprzygotowani na takie zmiany. Czyli, że nie będziecie się spodziewali, że taki obrót sytuacji nabierze ta tutaj sprawa. Że tak się to potoczy. To, co złe, może być też tak, że nie możecie gdzieś wyjechać, musicie zmienić jakiś termin wyjazdu. Trzeci kwartał. Teraz trzeci kwartał. I to jest pokazane tak, że tu u niektórych w tych związkach, to tutaj się może te związki mogą się zakończyć. Nie ma miłości, nie ma przyciągania, nie ma uczuć. Są problemy finansowe. Kłócicie się o coś. Ktoś tu popija sobie, rozleciany jest emocjonalnie. Jakieś przypały depresyjne. Tu skorpion, rak, ryby, tutaj byk, panna, koziorożec. Takie osoby mogą być, ale niekoniecznie. I nie ma tutaj nic stałego. Jeżeli ktoś wchodzi w jakiś związek, to tutaj nie ma nic stałego.
Nie ma miłości, nie ma wow. Może być tak, że jeżeli osoby poznajecie, jakieś nowe osoby, to tutaj nie będzie stałego związku w ogóle. Albo tu jest pokazane zakończenie stałego związku. W pracy jakieś konflikty. Tu się pokazuje praca. Konflikty jakieś zażarte, kłótnie, sprzeczki, awantury, docinki. Ktoś tutaj po prostu chce postawić na swoim. Ktoś tutaj chce, żeby było tak na jego. Pyrrusowe zwycięstwo, nie ma wygranych, przegranych, jest poczucie rozżalenia, poniżenia. No. Ale praca jest. Praca jest, czyli finanse są. Dzień jak co dzień się pokazuje. Dzień jak co dzień, ale są sprzeczki i awantury, czyli są spięcia różnego rodzaju w pracy. Dotyczące pieniędzy również też. To, co dobrego, czy to, co złego? To, co złego raczej. No, może być różnie. Jest tu jakaś konkurencja. To, co złego. Jest konkurencja, są kłótnie. Lew sobie tu nie może poradzić z tymi osobami. Jeżeli lew rządzi, jest kierownikiem gdzieś w pracy, nie panuje nad grupą osób. Osoby tutaj są bardzo kłótliwe. Na okrągło są jakieś sprzeczki, kłótnie, zatargi. Jest duża konkurencja też w pracy. Trzeba forsować coś. Jeżeli w związkach również jakieś kłótnie, ktoś kimś manipuluje, kontroluje, ktoś rządzi, jest agresja, jest tu pokazana duża agresja. Ta karta i ta karta mówi, że jest duża agresja, jest zapalna sytuacja, gdzie tutaj no może nawet dojść do rękoczynów. Czyli jest bardzo trudno gdzieś, albo w związkach, albo w pracy, albo gdziekolwiek z otoczeniem. Tak mi się tu pokazuje. Co złego, dobrego, dobrego tutaj, tym bardziej, to tu same zło było. Jest tu pokazane, że jakaś grupa osób, która jest przychylna, przyjaciółki, przyjaciele, może być, że jakiś trójkąt, gdzieś jakaś osoba może powraca, jakieś spotkania. Może być tu też jakaś nadpobudliwość seksualna, też jeżeli jest jakiś romans. Czyli może być, że to jest to, co dobre. Czyli tu sobie niektóre lwy poprawiają humor jakimiś relacjami, jakimiś spotkaniami, jakimiś osobami.
Jakimiś osobami, które im chyba dobrze życzą, bo tu jest ta trójka. Czyli odczucia są, jakieś świętowania też, czegoś, nie wiem. No tutaj, jeśli chodzi o te trudne sprawy, to nie wiem, to jest raczej chyba poprawianie sobie humoru. Czwarty kwartał. Jest pokazane tak. W związkach, no jakiś romans jest pokazany. Ktoś tu będzie podejmował decyzję. Ale jest pokazany baran, lew, strzelec, jest jakiś tutaj ten lovelas, ten szybki romansik tutaj jest pokazany. Może być też pasja w związku, oczywiście, że może być jakaś pasja, dużo seksualności, dużo jakiegoś przyciągania, dużo takiej namiętności też może być. No ale umówmy się, rycerz buław, no to nie jest energia stała. Tutaj jest bardzo dużo przyjemnych spotkań, dużo przyjemnego spędzania czasu, dogadzania sobie, <clears throat> ale to nie jest nic na stałe. Monety są w odwrocie. No i tutaj może być tak, że no macie tu dodatkową tą osobę, czyli dodatkowa osoba w związkach. Jeżeli jesteście w stałym związku, wiadomo, że jeżeli to wyjdzie na jaw, no to się związek stały zakończy. Może być tak, że się nikt nie dowie, no i wtedy tu jest jakiś przelotny romans. I wy tu zdecydujecie, z którą osobą chcecie być. Prawdopodobnie z tą osobą, z którą jesteście na stałe. W pracy. W pracy cesarz i kapłanka. Czyli tak. Macie wiedzę w pracy. Czyli macie jakieś informacje. Trzeba się kierować trochę intuicją. W pracy może być tak, że wszystkiego też nie wiecie, bo kapłanka będzie mówić o ukrywanych takich informacjach, które są tylko znane nielicznym osobom. Może być też, że jest jakiś tutaj szef baran, który tutaj rządzi mocną ręką i on tutaj sprawuje władzę. Jeżeli ten cesarz przedstawia waszą osobę, to znaczy, że wy tutaj wszystkiego nie mówicie, macie jakieś informacje tajne, ukrywane. Może pracujecie w takim miejscu, gdzie trzeba zachować dyskrecję i nie mówić wszystkiego, bo są na przykład tajne dokumenty, nie na przykład. Ale jest tu pokazane, że jest wysokie stanowisko, jest pozycja, jest zabezpieczenie. Cesarz ma duże pieniądze, ma dobre pieniądze, zarabia dobre pieniądze.
Może być tylko to, że co niektórzy za bardzo się poświęcają w tej pracy, czyli za dużo spędzają czasu w tej pracy. Też tak może być. Może być również tak, że jest jakiś romans w pracy. Również. Macie jakąś taką osobę, którą ukrywacie. Albo wy jesteście tą osobą ukrywaną przez tego na przykład cesarza. Przez osobę, która no, jest na pierwszym miejscu i ona nie pochwali się nikomu, że oprócz stałego związku na wysokim stanowisku kierownika, dyrektora, on ma tam jakąś osobę, kochankę, z którą się spotyka. Też tak może być. Co dobrego, co złego. Tu raczej będzie co złego. Złego jest to, że wy tutaj macie jakiś ból w sercu, jakąś ranę. Ktoś tu poczuje się zraniony, zdradzony, oszukany, wbity. Tu jest te sztylety w serce wbite, zablokowanie na kontakty, poczucie zranienia, oszukania, czyli albo tu jest oszustwo, jeśli chodzi o zdradę fizyczną, albo jakąś zdradę jakiejś informacji, też tak może być, że ktoś tutaj jest tutaj zablokowanie się albo na osobę, albo na to miejsce gdzieś, gdzie czuliście się zdradzeni. Leczenie serca jakiegoś. Leczenie serca. To co złe. Blokada na serce. Blokada na kontakty. To co dobre, nie wiem czy też dobre, bo tu się pokazuje lekarz. Może być tak, że dla niektórych tutaj coś związane z sercem, może z kardiologiem też może być. Ta dziewiątka mówi o tym, że nie stawiamy żadnych granic. Jesteśmy otwarci, niezabezpieczeni. Nie ma jakiegoś takiego ustanowionej granicy. Ale będziecie te granice prawdopodobnie ustalać. Tutaj jakieś rozmowy z jakimiś osobami, bliźnięta waga wodnik, z jakimiś urzędnikami, lekarzami. Jakieś tutaj może będą decyzje podejmowane, jakieś, nie wiem, wyroki sądowe też mogą być. Deklaracje jakieś. No. Może być, że ktoś chce się rozwieść, też może tak być. Nie wiem. Albo będzie podejmować decyzję i nie zależy komuś na czymś i chce się odciąć od czegoś, czy od pracy, czy od osoby, czy od czegokolwiek, nie wiem. Lub jakaś osoba będzie wam tu pomagać, jakaś osoba starsza. Albo wy jesteście tą osobą, tutaj jest rozwodnik, wdowiec, rozwódka, wdowa.
Tak tu się pokazuje. Czego to będzie dokładnie dotyczyć, to nie wiadomo, ale tu mogą być różne sytuacje. Tak więc tyle dla lwów. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że się spełnią same dobre rzeczy. No i oczywiście proszę nie łączyć wszystkich tych zdarzeń w jakąś jedną całość, bo to mogą być pojedyncze tylko zdarzenia. Czyli to nie musi być ciągłości wydarzeń w tym, co powiedziałam. Tak więc tyle dla Was i do następnego razu.